Wszyscy znają Simpsonów. To dosłownie jeden z najdłużej emitowanych seriali w Stanach Zjednoczonych. Jednak poza satyrą, chaosem i dysfunkcjonalną rodziną z ich szalonymi przygodami istnieje mroczna tajemnica. Przez wiele lat Simpsonowie zdają się zgadywać i przewidywać wydarzenia, które okazują się być bardzo trafne. Od przewidywań wybuchu pandemii w dwa tysiące dwudziestym po awans Kamali Harris jako wiceprezydentki. Simpsonowie działają na niezrównoważonym poziomie trafności, więc co mają do przewidzenia na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty? Przygotuj się na zdziwienie, bo przeanalizujemy siedemnaście szokujących przepowiedni, jakie Simpsonowie wyznaczyli na ten rok. Czy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pisarze i producenci Simpsonów eksperymentują z czarną magią? Czy mają kryształową kulę, dzięki której mogą dokładnie widzieć przyszłość? No muszą z czegoś takiego korzystać, bo to jest niemożliwe, żeby aż tak dobrze przewidywali te wydarzenia. To naprawdę bardzo dziwne. Jak już pewnie wiesz, ten serial animowany pokazał wiele przepowiedni, które się sprawdziły. Jednak Simpsonowie postanowili podkręcić tempo, a ich najbardziej dramatyczną przepowiednią będzie właśnie przewidzenie kandydatury na prezydenta Trumpa w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Dzisiaj ogłaszam swoją kandydaturę na prezydenta Stanów Zjednoczonych, oświadczył we wtorek piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku były prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump. Był to jeden z najbardziej kontrowersyjnych prezydentów w historii kraju.
But just as I promised, I am your voice.
Zdecydował, że nadszedł czas, aby odzyskać tron, który stracił w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W swoim charakterystycznym stylu Trump wziął mikrofon, no i ogłosił swoje ambicje słowami, aby uczynić Amerykę znowu wielką i chwalebną. Dzisiaj ogłaszam swoją kandydaturę. No i właśnie wtedy scenarzysta serialu zabłysnął ponownie, udostępniając scenę z odcinka z dwa tysiące piętnastego roku. Pokazał światu, że w jakiś sposób przewidzieli to dużo wcześniej w odcinku zatytułowanym Bart to the Future. Pokazał światu, że w jakiś sposób przewidzieli to dużo wcześniej, zanim Trump w ogóle ogłosił swoje zamiary. W odcinku z dwa tysiące piętnastego roku zatytułowanym Bart to the Future Homer Simpson jest widziany, jak przelatuje obok znaku w tle, w którym widniało Trump dwa tysiące dwadzieścia cztery. No, czy to jest zbieg okoliczności? To było nawet przed tym, jak Trump został prezydentem, więc wprawiło to wszystkich w oszołomienie. Ale jakby szalona nie była ta przepowiednia, następne w kolejce są jeszcze dziwniejsze.
Oprócz dziwnych wygłupów bohaterów tego serialu i faktu, że Simpsonowie są naprawdę świetnym serialem, jedną z głównych rzeczy, która sprawia, że zyskał on status ulubieńca fanów, są pozornie trafne przepowiednie. Ta jest nawet dziwniejsza niż pierwsza. Chociaż serial słynie z przewidywania nadejścia wielu innowacyjnych gadżetów technologicznych, to zgodzisz się, że ta jest chyba zbyt trafna, aby być tylko przypadkiem. Pozwól, że zabiorę cię do odcinka siedemnastego dwudziestego trzeciego sezonu.
Ladies and gentlemen, meet the future masters of the human race. You fool, these are robots.
W tej scenie Homer traci swoją pracę z powodu tego, że jego pracodawca zastępuje wszystkich robotami. Biorąc pod uwagę astronomiczne postępy w dziedzinie robotyki, no i rozwoju sztucznej inteligencji, czy możliwe jest, aby ludzie w niedalekiej przyszłości, być może nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, ludzie zaczęli tracić pracę na rzecz sztucznej inteligencji i robotów?
You will train them, and they will replace you.
Pewnie słyszałeś o robotach pracujących jako kelnerzy w Japonii. Czy to koniec pracy ludzkiej, jaką znamy? Czy może zbytnio panikujemy przed zagrożeniem ze strony robotów? Miejmy nadzieję, że to się nigdy nie stanie, ale jeśli to się stanie, to Simpsonowie z pewnością powiedzą światu, mówiliśmy wam. Ten przykład jest naprawdę bardzo świeży, no i sprawi, że zaczniesz zastanawiać się, czy scenariusze tego serialu nie zostały napisane przez obcych, ponieważ podobieństwo do wydarzeń w prawdziwym życiu jest absolutnie niewiarygodne. Jeśli w to nie wierzysz, to pozwól, że zabiorę cię do odcinka szóstego sezonu dwudziestego siódmego. W tym odcinku Lisa dowiaduje się, że rząd szuka ochotników, którzy byliby gotowi zapisać się na migrację na Marsa, no i stać się pierwszymi mieszkańcami innego świata.
And become the first residents of another world. Will you be one of them?
Reszta odcinka to szalone, zwariowane przygody, ale na koniec dnia ich pojazd odmówił posłuszeństwa, no i skończyło się tym, że nie ruszyli się z miejsca. Ale to jeszcze nie koniec. Ten niesamowity odcinek kończy się spojrzeniem na rok dwa tysiące pięćdziesiąty pierwszy, gdzie teraz ludzie mieszkają na Marsie. Jeśli to nie brzmi jak coś, co słyszałeś niedawno, to być może żyjesz pod kamieniem.
Elon Musk. I'm in charge of the whole Mars colonization project.
Każdy wie o planach Elona Muska dotyczących kolonizacji czerwonej planety. Elon Musk jest odpowiedzialny za cały projekt kolonizacji Marsa. Nie przestaje o tym mówić od lat i nawet założył swoją własną, prywatną firmę do eksploracji kosmosu tylko w tym celu. Dlaczego daty w tym odcinku Simpsonów tak bardzo przypominają plany Elona Muska? Czy jest coś, co scenarzyści i producenci tego serialu ukrywają przed nami? Na razie zgodzimy się, że wszystko to może być zbieg okoliczności, ale taki rodzaj zbiegu na pewno wywoła wiele pytań. Wirtualne jedzenie. No i tak, dobrze słyszałeś. Brzmi to dziwnie, ale istnieje odcinek Simpsonów, w którym postacie uczestniczą w uczcie przysmaków cyfrowego jedzenia.
Jak to możliwe, zapytasz? Przekonaj się sam w tym spektakularnym odcinku, w którym można zobaczyć ludzi, którzy karmią się wirtualnym jedzeniem. Chociaż ta przepowiednia pozostaje jedną z najbardziej szalonych, to może być w niej odrobina rzeczywistości. Zanim odrzucisz to jako coś, co nigdy może się nie wydarzyć, to pozwól, że przedstawię Ci pewną rzecz. Jest to doświadczenie kulinarne, jakiego jeszcze nie było. Zapomnij o jedzeniu w luksusowych i ekskluzywnych restauracjach. No bo przecież wszystko to może być w świecie wirtualnym. Chociaż firmy zajmujące się wirtualną rzeczywistością poczyniły ogromne postępy w wielu dziedzinach, w tym w grach, sztuce, a nawet nieruchomościach, to musicie przyznać, że jest to zupełnie fascynujące. Według ludzi stojących za tym dziwnym eksperymentem, celem projektu jest zmiana ludzkiej percepcji, no i zmiana sposobu, w jaki doświadczamy jedzenia. Czy możemy spodziewać się, że takie doświadczenie stanie się powszechne w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Cóż, poczekajmy i przekonajmy się.
This virtual fudge tastes like crap.
Tłumacz dla niemowląt. Czy chciałbyś dokładnie wiedzieć, czego potrzebuje twoje malutkie niemowlę lub małe dziecko, gdy zaczynają płakać? W takim razie ta kolejna inwencja jest właśnie dla ciebie. Okej, ta rzecz jest dość fajna, ale dlaczego Simpsonowie wydają się wiedzieć o tej inwencji znacznie wcześniej niż my? I co to tak właściwie jest tłumacz dla niemowląt?
My baby translator. Lavish attention on me and entertain me.
<gasps> Maggie, you talk!
No cóż, to dokładnie to, na co wskazuje nazwa. W końcu jest to urządzenie, które rozwiązuje zagadkę, czego tak naprawdę chcą niemowlęta. Herb, przybrany brat Homera, wynalazł to magiczne urządzenie, które przekłada bełkot niemowląt na zrozumiałą mowę. Całkiem fascynujące, prawda? Ale czy taki gadżet mógłby być replikowany w prawdziwym świecie? Czy to tylko fantastyczny pomysł, który nigdy nie powstanie? Większość z Was, mówiąc nie, to nigdy nie powstanie, chyba nie bardzo przeczytała tytuł tego filmu, co nie? Ponieważ firma o nazwie Sound Dream wreszcie stworzyła maszynę, która wywróci cię do góry nogami. Szwajcarska firma zajmująca się oprogramowaniem twierdzi, że pracowała nad fascynującym kawałkiem technologii znanym jako tłumacz, który wykorzystuje moc sztucznej inteligencji do określania, czego właściwie chcą dzieci. Czy potrzebują pocieszenia, czy są głodne, czy może po prostu chcą, żebyś zabrał brzydkiego wujka z ich twarzy. Już w bardzo niedalekiej przyszłości będziesz w stanie dokładnie określić, czego dokładnie twoje dziecko chce. Czy Stany Zjednoczone są gotowe, aby postawić kobietę na najwyższym stanowisku w kraju? Czy świat jest gotowy na prezydentkę? Choć nie ma wątpliwości co do skuteczności prezydentury kobiet, gdyż kobiety wielokrotnie udowodniły swoją wyjątkowość w polityce, to krajobraz polityczny Stanów Zjednoczonych jest pełen mężczyzn, więc bardzo niewielu kobietom udało się przedostać przez korytarze władzy. Ale czy Simpsonowie przejmują się tym całym technicznym politykowaniem? No raczej nie bardzo. W odcinku Back to the Future Liz pozostaje pierwszą kobietą prezydentem Stanów Zjednoczonych.
Yes, I am proud to be America's first straight female president.
W tym odcinku kraj zbankrutował z powodu fatalnych decyzji finansowych podjętych przez fikcyjnego prezydenta Trumpa, a Liz musiała wprowadzić podwyżkę podatków, aby trochę to naprawić. Ale w związku z nadchodzącymi wyborami w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku może Simpsonowie są gotowi uderzyć ponownie. Wiele osób twierdzi, że ta przepowiednia się już spełniła, a po pojawieniu się Kamali Harris jako pierwszej wiceprezydentki Stanów Zjednoczonych, ludzie sądzą, że może się to spełnić. Ale czy możemy pójść o krok dalej? Czy mogą faktycznie przewidzieć możliwość ponownego wyboru kobiety do Białego Domu? No cóż, przekonamy się. Oto coś, co z pewnością wywoła u Ciebie dreszcze. Wróćmy do dwudziestego czwartego sezonu tego serialu, a tym razem przyjrzymy się drugiemu odcinkowi, który został wyemitowany dwudziestego czwartego marca dwa tysiące trzynastego roku. W tym odcinku śledzimy przygody tej dysfunkcyjnej rodziny, gdy próbują uciec przed gniewem tajemniczej czarnej dziury, która grozi pochłonięciem całego świata. Po przypadkowym stworzeniu tego przerażającego kosmicznego demona, Liz zabiera go do domu, aby wszystkich przed nim uchronić. Ale jak już wiesz, gdy Simpsonowie się mieszają w nie swoje sprawy, chaos na pewno się tutaj pojawi. Na koniec dnia czarna dziura pochłonęła całe miasto, zostawiając Maggie samą w zrujnowanym mieście. Choć z pewnością jest to fikcja, to wielu obawia się, że możemy być na skraju katastrofalnego zdarzenia naturalnego, takiego jakiego świat jeszcze nie doświadczył. Niemniej jednak według naukowców najbliższa czarna dziura od naszej planety znajduje się około tysiąc pięćset sześćdziesiąt lat świetlnych stąd, więc naprawdę nie ma szans, żeby coś takiego się wydarzyło. No ale z drugiej strony to Simpsonowie, a niektóre z ich najbardziej niezwykłych przepowiedni się już spełniły. Tak więc czy mamy się bać? Czy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czeka nas koniec świata? Mam nadzieję, że nie. Pewnie widziałeś to w wielu filmach science fiction, ale Simpsonowie wykonali to jeszcze lepiej w odcinku piętnastym sezonu szesnastego zatytułowanym Future Drama. Bart i Liz zobaczyli przyszłość rodziny, a to co zobaczyli było naprawdę zadziwiające. W tej domniemanej przyszłości Hall i Bart poruszają się z klasą, przemierzając ulice w swoich samochodach unoszących się w powietrzu. Mogą latać wszędzie, a to odniesieniem jest tematem do technologii, która jest w fazie badań i rozwoju od wielu lat. Ale czy dwa tysiące dwudziesty czwarty rok może być rokiem, w którym w końcu ujrzymy samochody latające? Zanim odrzucisz ten pomysł jako marzenie, to firma o nazwie Simpson Sky z siedzibą w Oregonie planuje rozpocząć dostawy swojego latającego samochodu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i z tego co wiem, to nawet polska firma tworzy takie latające samochody. Samochód był rozwijany przez czternaście lat, a teraz są gotowi nie tylko pokazać go całemu światu, ale także rozpocząć dostawy dla swoich klientów. Wreszcie będziesz mógł pokonać swoje uparte korki, no i unikać furii na drodze, unosząc się wysoko na niebie. Ale pytanie brzmi, czy będziesz również potrzebować licencji pilota obok prawa jazdy? No, tego jeszcze niestety nie wiemy.
Technologia hologramów. W dzisiejszych czasach technologia rozwija się bardzo szybko, a nawet większość z nas po prostu za nią nie nadąża. Ale Simpsonowie są od nas lata świetlne do przodu. W jednym z odcinków Bart zagląda w przyszłość przez jakieś urządzenie profesora Franka. No i to, co zobaczył, może być proroctwem nadchodzących wydarzeń. Jest to dokładnie hologram.
Hey, Dingus, your band can play at my club tonight.
W tej domniemanej przyszłości Bart otrzymuje wiadomość holograficzną zapraszającą go na koncert w klubie. Ale jak Simpsonowie wpadli na pomysł powszechnego wykorzystania technologii holograficznej? Czy dwa tysiące dwudziesty czwarty może być rokiem, w którym hologramy staną się tak powszechne jak telefony? To mogłoby być fascynujące, ale pewnie nie każdy z Was wie, że mamy już tak zaawansowaną technologię znaną jako Dream H D trzy Holograms. To fascynujące trójstronne etui holograficzne może pokazać obraz trzy D każdego i wszystkiego z dowolnego miejsca na świecie. Wyobraź sobie, że siedzisz w swoim pokoju i oglądasz, jak twój chłopak uczy się najnowszego tańca na TikToku. To byłoby czadowe. Chociaż ta niesamowita technologia jest dostępna tylko w około pięciuset sklepach, to czy możemy się spodziewać jego rozszerzenia? No, może stanie się to w tym roku. Brzmi to dość ambitnie, ale jeśli to się spełni, to zawsze będziemy pamiętać o Simpsonach. Czy scenarzyści Simpsonów są obsesyjni na punkcie Donalda Trumpa i jego rodziny? Zanim odpowiesz na to pytanie, to rozważ fakt, że w jednym z odcinków serialu, który został wyemitowany w październiku dwa tysiące szesnastego roku, scenarzyści wrzucili subtelne wskazówki sugerujące, że córka byłego prezydenta U S A Donalda Trumpa będzie kandydatować na prezydenta. W tym odcinku Homer Simpson można zobaczyć, jak nosi odznakę z napisem Iwanka dwa tysiące dwadzieścia osiem. Czy to kolejne dokładne przepowiedzenie tego serialu? Choć zdobyła ona solidną pozycję w krajobrazie politycznym Stanów Zjednoczonych, to czy jest możliwość prezydentury? Co zaskakujące, to nie było jej pierwsze wystąpienie w tym serialu. Pojawiła się również w odcinku z dwa tysiące siedemnastego roku, gdzie zastąpiła Ruth w Sądzie Najwyższym, prezentując jednocześnie swoją kolekcję biżuterii. Czy kandydatura Iwanki Trump na prezydenta byłaby dla ciebie szokiem? No cóż, mnie już jakoś za bardzo te przepowiednie nie dziwią. Ostatnie ogromne postępy w dziedzinie sztucznej inteligencji sprawiają, że naprawdę zastanawiam się, czy nie dajemy tej technologii zbyt dużo władzy. Czy możemy znaleźć się w sytuacji, gdzie będziemy bezbronni wobec sztucznej inteligencji w przyszłości? Zanim odrzucisz to jako irracjonalny strach szerzony przez teoretyków spiskowych, to powinieneś posłuchać byłego głównego inżyniera Google'a, który stracił pracę po ujawnieniu faktu, że najnowsza sztuczna inteligencja firmy stała się świadoma.
There are similarities between how LaMDA thinks and how people think, or how humans think.
Oznacza to, że rozwija się ona sama i może jest w stanie odczuwać emocje. Teraz to naprawdę przerażające. W przeszłości uważano, że to czyste kłamstwa, ale gdy takie słowa padają z ust człowieka jak Blake Lomo, który był wysoko postawionym inżynierem Google'a, zanim został zwolniony, wszyscy zwracają na to uwagę. Ale zostaliśmy ostrzeżeni przez Simpsonów już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Rodzina odwiedziła upiorną wersję Disneylandu, który był w pełni obsługiwany przez roboty.
Kiedy sceny się rozegrały, roboty wpadły w szał, no i zaczęły mordować wszystkich. Choć możliwość taka może być dość odległa od dwa tysiące dwudziestego czwartego, to budzi ogromne obawy co do tego, jak daleko jesteśmy gotowi się posunąć w rozwoju ze sztuczną inteligencją. Kontrola umysłu za pomocą muzyki. Rząd próbuje kontrolować cię przez szereg procesów podświadomych. To przekaz, który wielu ludzi odebrało z czternastego odcinka sezonu dwunastego. Ale czy możemy naprawdę winić kogokolwiek za nadmierną analizę przepowiedni Simpsonów? Przecież tak wiele razy mieli rację. W tym odcinku producent muzyczny wybiera kilka postaci, aby stworzyli wielką kapelę. No, świetna zabawa, prawda? Ale pod powierzchnią krył się diabelski plan. W ich przebojowym utworze, który towarzyszył teledyskowi, pojawia się dziwny wyraz w chórze. Okazuje się, że producent podświadomie kontrolował umysł słuchaczy, przekazując pewne małe wiadomości. Kiedy to dziwne zdanie wpisze się w spak, odczytuje się Join the Navy. Gdy muzyka stała się popularna, zaczęła działać na całą populację. Podczas konfrontacji z reżyserem muzycznym Liz odkryła, że był on rzeczywiście porucznikiem marynarki wojennej, no i według niego muzyka od dawna była wykorzystywana do werbowania młodych mężczyzn do wojska, szczególnie w czasie wojny. No i to prawda. Podczas wojny Stany Zjednoczone dążyły do ozbrojenia rozrywki jako formy propagandy, przywołując kino jako jedno z najpotężniejszych narzędzi propagandowych. No i tutaj pytanie, czy rząd nie próbuje czasem nas kontrolować przez wiele lat, a my jesteśmy tego nieświadomi. A może to dopiero się wydarzy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Ten temat jest kopalnią złota dla teoretyków spiskowych, którzy wykorzystują każdą okazję do dyskutowania na takie tematy.